Pożyteczny również, to najlepiej jakieś ciekawy i pożyteczny. Był kiedyś taki dowcip, że redakcja przeznaczyła w pewnym konkursie ciekawą i pożyteczną książkę. I obiecali, że obydwie książki wyślą pocztą. Tym razem chciałem przedstawić Wam stoisko, które znajdziecie tam z tyłu, pod zachrystią. I sam autor tego stoiska powie najlepiej o swoich produktach, usługach i tym, co zaprezentował. A za chwilę dobrze Wam znany Jan Taratajcio ze swoim wykładem, o którym też on powie, bo tak jak wspominałem, nie będę się wpychał w nie swoje tematy.
Dziękuję, witam Państwa bardzo serdecznie. Zapraszamy do naszego stoiska, tutaj na wprost w żółtym namiocie Bioptron. Zapraszamy Państwa serdecznie na bezpłatną koloroterapię. Koloroterapia jest starożytną metodą. Korzystamy z rozwiązania szwajcarskiej firmy Bioptron, Instytutu Bioinformacji w Szwajcarii. Koloroterapia jest od wielu tysięcy lat stosowana, w obecnych czasach nieco zapomniana, niestosowana prawie. Mogą Państwo uzyskać bardzo ciekawe informacje o sobie bezpłatnie. Zachęcamy dzisiaj, jutro jesteśmy do dyspozycji. Jak będzie troszeczkę bliżej wieczora, no to taki będzie bardziej spektakularny efekt, bo będzie bardziej widać to nasze światło, ale zapewniam Państwa, że wszyscy uzyskają niezwykłe efekty. Też warto zapoznać się z możliwościami kolorów, wibracji. Też co jakiś czas nam się podobają jakieś kolory, wibracje. To nie jest przypadkowe, to znaczy, że no, po prostu tego potrzebujemy. Nasze światło naturalne, słoneczne emituje wszystkie kolory i to jest nieprzypadkowe i najlepiej jak wszelkie formy właśnie wibracji światła są wzorowane na naszym naturalnym świetle słonecznym. To jest najlepsze, co może być dla nas. Zapraszam Państwa serdecznie do naszego stoiska. Po drugiej stronie żółty namiot. Zapraszam bardzo. Dziękuję bardzo.
Dzięki. Jeszcze taka informacja dla zmotoryzowanych. Jest tutaj nasz kolega Henryk, który jest autorem pewnego gadżetu, dzięki któremu można zaoszczędzić do 30% na paliwie. To jest autor tego urządzenia. Jeśli ktoś jest zainteresowany tematem, to zgłaszajcie się do Henryka, on opowie, o co chodzi, jak to wygląda, wam pokaże, jak to działa. No, to wszystko. Takim naszym zwyczajem jest też przedstawienie wam pewnych stoisk, które no, same w sobie są bardzo ciekawe. Tutaj stoisko Wilcza Jagoda, pierwsze po lewej stronie od sceny i proszę, tutaj jest właściciel, który opowie wam o swoich kosmetykach i nie tylko, bardzo ciekawe rzeczy. Zaznaczam, że są takie zapachy dla panów, które przyciągają panie, no i są takie zapachy dla pań, które przyciągają panów. Dobrze powiedziałem, czy dwa razy to samo? No ja jeszcze robię takie amulety, które przyciągają partnerstwo podobno, więc jak ktoś byłby zainteresowany, to niech się zgłosi. Amulety są w formie naszyjników. Oddaję głos.
Dziękuję, Chris. Cześć kochani, jak się macie? Dobrze, w tym cieniu jest chyba trochę lepiej, nie? Tak mi się coś wydaje. Mam takie szczęście, że moje stoisko jest w cieniu cały dzień i bardzo się z tym dobrze mam. Nie chcę wam zabierać czasu za dużo, bo po prostu pomyślałem sobie, w ogóle dziękuję za zaproszenie, się zupełnie nie spodziewałem tutaj znaleźć. Jeszcze mi się nogi trzęsą, jak widać.
Taki mały żarcik. Co bym chciał wam powiedzieć? Jeśli macie ochotę i przestrzeń na to, żeby mnie odwiedzić na stoisku, to tam nie tylko się dowiecie czegoś słownie, ale będziecie mogli po prostu poczuć na własnym ciele to, co oznacza tak naprawdę zawarcie ducha rośliny. Zawarcie ducha rośliny, na przykład w hydrolacie, na przykład w kremie, albo maśle do ciała, czy mydle, jest pięknym, niektórzy mogliby to nazwać alchemicznym procesem. Nie ma to nic specjalnie jakby wspólnego z alchemią, bo to po prostu jakaś, powiedzmy, chemia. Natomiast jest jeszcze coś oprócz tych takich namacalnych fizycznych rzeczy, mianowicie intencja, mianowicie te ręce, które to robią, ta energia, która przepływa. Przecież my wszyscy jesteśmy płynącą energią. Zauważcie, że jak zaczniecie się ruszać, to wasze ciało wam za to podziękuje. Nawet trywialny spacer jakiś po prostu. Poczujecie się od razu lepiej niż siedząc cały dzień przed komputerem albo telewizorem. Ale nieważne. Ważne jest to, że jesteśmy tutaj wszyscy razem. Ważne jest to, że dzisiaj jest piękna pogoda, że mamy czas na to, żeby poświęcić czas dla siebie. Pomyślcie o sobie. Rzadko się to teraz zdarza, a warto, naprawdę warto, bo zaczynamy od siebie przede wszystkim. Ja zacząłem parę lat temu i w sumie bardzo dobrze się z tym mam i czuję. I dziękuję. <laughs> Do zobaczenia na Wilczej Jagodzie.
No bo proszę Państwa, tak się złożyło, że ja się tu zapowiadałem, ale się tak zapowiadałem, że się okazało, że się nie zapowiedziałem, ale w związku z tym się zapowiadam. Nazywam się Zbigniew Martyniak, jestem z Rybnika, jestem członkiem Spółdzielczego Instytutu Biotechnologii i Energetyki Królewskie Ogrody, którego można powiedzieć takim honorowym założycielem jest pan profesor Ryszard Henryk Kozłowski. Czy panowie słyszeli o panu profesorze? A czy słyszeliście kiedyś o kwasach humusowych? Pan profesor Kozłowski zawsze mówił, że kwasy humusowe z kurkumą leczą raka. No i niestety w zeszłym roku żeśmy go pożegnali, odszedł do tego lepszego świata, ale został po nim ten Spółdzielczy Instytut Biotechnologii i dzięki rozwojowi różnych technologii doprowadziliśmy do tego, że ten kwas humusowy powstał, jest oferowany jako Huminpol. 1 litr tego Huminpolu to jest 30 ton obornika, równowartość. Bardzo dobrze odnawia glebę. Profesor Grzesik teraz miał w Krakowie wypowiedź, można znaleźć ją na YouTube i opowiadał, jakie są korzyści zastosowania Huminpolu. Wzrost plonów jest uzyskany w Instytucie Nasiennictwa w Skierniewicach, to jest do 90%. Z tym, że Badania Uniwersytetu Rolniczego w Krakowie, mówi się tam o 300 do 400% wzrostu plonów. Tu zaowocowało to powstaniem suplementu Delvita, gdzie substancją czynną są kwasy humusowe. To jest taki produkt. I wykorzystano tutaj możliwości kwasów humusowych, które oczyszczają organizm z metali ciężkich, z różnego rodzaju toksyn, jak również odkwaszają organizm. I to powoduje, że możemy tu mieć do czynienia, bo tu to jest jeszcze suplement, nie można powiedzieć jednoznacznie, to nie jest lek, że może dochodzi do homeostazy organizmu i dochodzi do samozdrowienia tegoż organizmu. Człowiek chory nagle zdrowieje. I bywa tak, że poprzez to działanie tych kwasów humusowych ludzie potrafią nie wyzdrowieć, ale wdrożone to w proces leczenia powoduje, że nawet w czwartym stadium raka niektórzy ludzie wypisani ze szpitala nagle doznawają cudu i zdrowieją. Zaobserwowano również tutaj wiele wektorów działania tych kwasów humusowych, bo można zauważyć dobrą reakcję na przykład u mojej żony w boleriozie. Rok czasu bolerioza leczona antybiotykiem, nic się nie dało zrobić. Kiedy ją w końcu namówiłem na ten suplement, no to po tygodniu czasu już była odpowiedź, no i nastąpił efekt uboczny. Ja się teraz trochę śmieję, że taki był efekt uboczny, że w ciągu 2 dni M5 wysprzątała i nawet okna pomyła, a wcześniej to bez kija nie podchodź, można powiedzieć. Też ostatnie, jakie ja mam osobiście osiągnięcia, to koleżanka już nie ma padaczki. Człowiek leżący w raku jelita grubego już sam jeździ samochodem, nie do Poznania, bo tam miał bardzo złą obsługę w Centrum Onkologii, tylko do Zielonej Góry dojeżdża. Rak jest pomniejszony o 50%. Najprawdopodobniej jest martwy, bo na przykład są przykłady, że w ciągu 4 miesięcy komórki rakowe potrafią być martwe.
A jaki może być kontakt do pana?
Słucham?
Jak się można skontaktować z panem?
No tu są, ja tu rozdaję tutaj ulotki.
To proszę podać kontakt jakiś do siebie.
No to jest, tu jest delvita@vp.pl, to jest mój kontakt.
Telefon?
510 190 510 197 383. Moje nazwisko Zbigniew Martyniak. Też ostatnio, mogę jeszcze?
To warto się, już jest następny prelegent, to już warto się kontaktować bezpośrednio na numer telefonu.
Dokładnie.
Bardzo dziękujemy.
No jeszcze tylko powiem, że bardzo dobrze działa to w Hashimoto i w różnego rodzaju chorobach tarczycy. Ostatnio też moja znajoma Bardzo pozytywny efekt, nie ma Hashimoto i dwa guzy się jej straciły. Czyli już skończył się czas. No dziękuję bardzo. To jak będzie chciał ulotki, to można wziąć.
Ale to była takie... Bardzo dziękujemy za no, fajne zapełnienie czasu, ciekawą informacją zresztą.